Tak, wiem, że jest czwartek, a nie środa, kwadransiki powinny być w środę, ale wróciłem dopiero z Wrocławia i nie dałem rady zrobić tego szybciej, więc mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, bo nadrobimy zaległości w te 15 minut, które przed nami, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Cześć Ciao, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym wspólnym odcinku. Jak widzieliście przed chwilą, trochę opóźnionym, ale jest, ale jest. Liczy się, że jest. Robię co mogę, żeby być na bieżąco, no ale nie zawsze się da. Czasami wyjazdy gdzieś tak się nałożą, na siebie skumulują, że nie zawsze jestem w stanie gdzieś zdążyć przed północą tak jak wczoraj spotkanie we Wrocławiu, za które bardzo Wam wszystkim dziękuję, tym, którzy byliście. Ono się przedłużyło, trwało do jakiejś 22 i my byliśmy koło północy w domu, z też z uwagi na to, że przyszło Was tak wielu. Było to dla nas bardzo, bardzo poruszające. Ksiądz proboszcz przyszedł i powiedział, że tylu ludzi nie było nawet na pasterce, no ale też zdajmy sobie sprawę, że wielu z Was przyjechało nie tylko z tamtej parafii, przyjechało z zewnątrz, z wielu różnych też części Wrocławia, z wielu różnych miast okolicznych. W każdym razie to był bardzo, bardzo poruszający czas dzielenia się słowem. Ja dzieliłem się tym, jak wielką radość daje życie z Bogiem, i nawet kiedy. Przychodzi krzyż i przychodzi trud, bo na każdą Bożą posługę przychodzi w pewnym momencie krzyż i trud. To i tak ta radość, jeśli jest Twoja posługa, jeśli to co robisz w Bogu jest oparte właśnie w Nim i na Nim, to ta radość jest zawsze większa i ta radość i pokój, który płynie z Boga, przeprowadza Cię. Przez każdy moment Twojego życia, Twojej posługi. Powiem Wam, że dla tych, którzy byli, pewnie też to było poruszające. Dla mnie było bardzo poruszające świadectwo jednej kobiety, która przyszła na spotkanie modlitewne ze zdjęciem. Ze zdjęciem swojego czy kogoś z rodziny już nawet nie pamiętam dokładnie kogo mężczyzny, który leżał na intensywnej terapii na Ojomie. Był nieprzytomny, był w śpiączce, i kiedy modliliśmy się o uzdrowienie, ta kobieta miała w sercu taką intencję, by modlić się o uzdrowienie właśnie dla niego. I kiedy prosiliśmy ludzi do świadectw, nagle przyszła kobieta właśnie z tym zdjęciem i powiedziała przed wszystkimi, że kiedy modliliśmy się o uzdrowienie, ona modliła się o to zdjęcie, znaczy o tego mężczyznę, który był na zdjęciu i podczas modlitwy dostała telefon ze szpitala, czy od znajomych, którzy byli, dowiedzieli się ze szpitala, że ten mężczyzna się wybudził zaczął rozmawiać z ludźmi w sali, zaczął rozmawiać z ludźmi, którzy byli tam na tej intensywnej terapii, także to było niezwykłe, jak siła modlitwy dotknęła tego mężczyzny, który był w szpitalu. Już to jest któraś taka historia, kiedyś mieliśmy podobną w, na południu Polski, gdzie chłopiec, który miał być gimnazjalista po wypadku na motocyklu skazany jedynie na to, by być dawcą narządów, po dwóch, po dwóch dniach od modlitwy wybudził się nagle i, i wrócił do, normalnie do życia, do funkcjonowania. Także Pan Bóg takie rzeczy czyni, takie niezwykłe rzeczy czyni. On chce pokazywać nam cały czas, że jest z nami, że jest pośród nas. Słyszeliśmy wiele różnych naprawdę niezwykłych historii. Dzieliłem się dzisiaj na Instagramie też taką historią jedną, kiedy siedzieliśmy wcześniej przed tą modlitwą, ze znajomymi, z dobrymi znajomymi, obmyślaliśmy kolejną naszą posługę we Wrocławiu i, i po tym takim postnym jedzeniu, bo weszliśmy w post, jak wiecie, dobrze z, z naszego kwadransika, post w adwencie, po jedzeniu powiedziałem: Słuchajcie, pomodlimy się jeszcze przed wyjściem chwilę, i kiedy zaczęliśmy się modlić. Tak zacząłem dziękować, a ja, Pani, jest, dziękujemy Ci za to, za to, że dzisiaj mieliśmy co zjeść, że wieczorem posługa, prosimy się o tam tam wszystkich. Więc zaczęliśmy się o to modlić, nagle koleżanka, która siedziała obok mówi, ej Marcin, miałem problemy z barkiem. Odeszły, teraz, kiedy się modliliśmy w restauracji i Pan Bóg ją dotknął bez jakichś naszych wielkich intencji, bez wielkich pomysłów, żeby, no właśnie, coś takiego się tam miało zadzieć, kiedy niesiesz Bożą obecność. Bóg potwierdza ją, e, tą swoją obecność w naszym życiu właśnie przez takie znaki. To jest niesamowite i to jest piękne. Kochani, dzisiaj jak zwykle czytamy słowo, które, o, tak czytamy, nie do góry nogami, które jest życiem, które jest siłą w naszej codzienności. Chcemy dzisiaj otworzyć kolejny fragment, fragment z drugiej księgi Kronik. Pierwszy rozdział to jest, czyli wchodzimy już w kolejną księgę, w drugą księgę kronik, pierwszy rozdział od siódmego do 13 wersetu. Tak jak pamiętacie, druga księga kronik, tak jak pierwsza księga kronik, ona powtarza pewne wydarzenia, czasami są nieco lekko zmienione w porównaniu do ksiąg Samuela, ale pokazują życie króla Dawida, pokazują życie jego, jego syna Salomona, I, i tutaj właśnie też. Wracamy do tego fragmentu i, i powtarzamy ten fragment, kiedy Salomon jest w trakcie przygotowywania się do budowania świątyni, którą Pan Bóg zlecił mu, by została wybudowana. Także przeczytajmy wspólnie: sami otwórzcie ten fragment słowa i proszę Was, patrzcie na niego i sprawdzajcie mnie, czy dobrze czytam. Ja akurat czytam fragment z Biblii Tysiąclecia, mam to obok Biblii Pierwszego Kościoła, czasem czytam różne, z różnych przekładów. Dzisiaj właśnie, tak jak zwykle, czytam tutaj z Biblii Tysiąclecia. Tej to nocy ukazał się Bóg Salomonowi i rzekł: Proś o to, co mam ci dać. A Salomon odrzekł Bogu: Tyś okazywał mojemu ojcu Dawidowi wielką łaskę, a mnie uczyniłeś w miejsce jego królem. Teraz, panie Boże, niech się wypełni twoje słowo dane mojemu ojcu Dawidowi, bo ty sprawiłeś, iż jestem królem nad narodem tak licznym jak proch ziemi. Daj mi obecnie mądrość i wiedzę, bym mógł występować wobec tego ludu, któż bowiem zdoła sądzić ten lud Twój wielki. Wówczas odpowiedział Bóg Salomonowi, ponieważ dążeniem Twojego serca było nie by prosić o bogactwo, o skarby i o chwałę, ani o śmierć tych, którzy Cię nienawidzą, ani o długie życie, ale pragnąłeś dla siebie mądrości i wiedzy, by sądzić mój lud, nad którym ustanowiłem Cię królem. Przecie to daje Ci mądrość i wiedzę, ponadto obdarujecie bogactwem, skarbami, chwałą, jakich nie mieli królowie przed Tobą i nie będą mieli po Tobie. Odszedł wówczas Salomon z Wyżyny, która jest w Gibeonie, z przed nami spotkania do Jerozolimy i panował nad. Izraelem. Fragment dobrze znany dla tych, którzy śledzą te kwadransiki nasze. Już kiedyś rozważaliśmy ten fragment, więc nie będzie powtórki myślę wielkiej, chociaż skupimy się fakty faktycznie nad, <coughs> nad tym niezwykłym zdarzeniem, kiedy. Król Salomon mógł prosić o wszystko, mógł, mógł prosić o, o wszystko, czego pragnęło jego serce. Poprosił o mądrość, poprosił o, o, o zdolność do rozsądzania spraw spornych, tak aby mógł godnie prowadzić Izraela, by godnie mógł prowadzić naród, który Pan Bóg dał mu do prowadzenia po jego ojcu Dawidzie. I to jest właśnie rzecz, nad, nad którą warto się po raz kolejny skupić kwestia mądrości. Kwestia pragnienia w naszym sercu, by mieć mądrość. Mnie zawsze zatrzymuje ten fragment i próbuję sobie tak to wyobrazić, bo, bo spróbujcie wejść w tą scenę, spróbuj sam wejść w tą sytuację, kiedy budzisz się kiedyś albo jesteś w śnie, śnisz na jawie, nie wiesz czy śni, czy się nie śni, ale objawia ci się Bóg, a nawet gdyby ci się Bóg nie objawił, to dostajesz możliwość w życiu poprosić o coś. O cokolwiek chcesz, masz możliwość poprosić o cokolwiek ci się po prostu w swoim sercu, w Twoim umyśle, w Twojej głowie zapragnie. Masz taką możliwość, masz jedno życzenie. Kiedyś w bajkach była ta jakaś rybka złota, którą się złowiło, tam były chyba trzy życzenia, nie pamiętam. Ale gdybyśmy sobie stanęli właśnie w takim miejscu zapytania samego siebie, czego ja bym chciał? Jakbym wtedy odpowiedział? Co by było na dzisiaj odpowiedzią mojego serca? Uważam, że mało kto jak Salomon odpowiedziałby: "Ja chciałbym mądrość, żebym umiał w mądry sposób żyć, tak żeby Pan Bóg był z tego życia zadowolony". Większość z nas, tak myślę, odpowiedziałaby: "A ja chciałbym tu zasmakować bogactwa, ja chciałbym zobaczyć to, pojechać tam skosztować tego". Taka sytuacja, dlaczego o niej mówię? Bo taka sytuacja, kiedy masz możliwości, kiedy możesz naprawdę wiele, ona objawia stan Twojego serca. Kiedy stanąłbyś przed takim, takim, taką propozycją, taką możliwością, Twoja odpowiedź ukazałaby to, co naprawdę dzieje się w Twoim sercu. W codzienności czasami potrafimy ładnie kamuflować nasze wnętrza, potrafimy ładnie kamuflować. To, co się gdzieś, gdzieś dzieje wewnątrz, w sytuacjach ekstremalnych, to jest, nie oszukujmy się, ekstremalna sytuacja, ekstremalnie dobra, ale czasami też w ekstremalnie złych sytuacjach y, objawia się to, co się dzieje w naszym sercu. Zresztą y, kiedyś y, właśnie była taka, y, taka historia w internecie, gdzieś czytałem o takim przykładzie, ktoś był w autobusie i, i coś się zaczęło dziać w tym autobusie, ludzie zaczęli lekko panikować i wy, widać było, jak jeden walczy z drugim, jak jeden bije się, przepycha przez drugiego, zapominając, kto jest tu starszy, kto jest młodszy, komu trzeba ustąpić, komu trzeba pomóc. Kiedy wchodzi taki człowiek właśnie w sytuację, gdzie panikuje, gdzie pojawia się stres, pojawia się jakaś ekstremalna sytuacja, wtedy wychodzi to, co jest gdzieś w środku w jego sercu i wtedy puszczają wszystkie hamulce i wychodzi to, co jest prawdziwe. Dlatego my czasem w naszym życiu potrzebujemy różnych starć, różnych sytuacji ekstremalnych, żebyśmy umieli, czy albo inaczej, byśmy w końcu dostrzegli to, co na tym dnie serca się znajduje. Co gdzieś tak naprawdę pod przykrywką kurzu, różnych zagłaskanych rzeczy jest w nas prawdziwe. I... i... i to są akurat sytuacje ekstremalnie złe i trudne, ale tak tutaj, w tej, w tej historii, którą czytamy, król Salomon staje w sytuacji ekstremalnie dobrej. I to, jak odpowiada, jest potwierdzeniem na to, że jest gotowy, by objąć rządy nad, nad narodem. Bo najgorszą rzeczą, którą może się, która może się stać, i, i bywało tak w Izraelu, to król, który ma niegotowe serce. Król, który ma serce niezdolne do tego, żeby Przyjąć odpowiedzialność, która się wiąże z, z urzędem. W wielu różnych naszych codziennych sytuacjach też tak jest. Czasami funkcje prezesów, funkcje prezydentów, odpowiedzialnych, liderów, czasem księży i biskupów obejmują ludzie, których serca historia nasza to pokazuje. Gdzieś wstecz, patrząc w historię kościoła, gdzie ludzie, którzy mieli urząd, mieli stanowisko, ich serca były nieprzemienione, i to był dramat. To był dramat dla innych ludzi, to był dramat dla, dla tych, którzy się gdzieś znajdowali w polu ich rażenia. I, i, I no właśnie, nie zawsze to się dobrze kończyło. I w tej sytuacji, w tej historii widzimy króla Salomona, który naprawdę pokazuje to, co jest w jego sercu. Ta historia. Jest tego przykładem. I w Księdze Mądrości w pierwszym rozdziale, czyli w tej księdze, która mówi o oddarze, o który poprosił król Salomon od pierwszego do piątego wersetu możemy przeczytać tak. Księga mądrości, pierwszy rozdział od pierwszego do piątego wersu. Umiłujcie sprawiedliwość, sędziowie ziemscy. Myślcie o Panu właściwie i szukajcie Go w prostocie serca. Daje się bowiem znaleźć tym, co go nie wystawiają na próbę. Objawia się takim, którym nie brak wiary w Niego. Bo przewrotne myśli oddzielają od Boga, a moc, gdy ją wystawiają na próbę, karci niemądrych. Mądrość nie wejdzie w duszę przewrotną, nie zamieszka w ciele zaprzedanym grzechowi. Święty duch karności ujdzie przed obłudą, usunie się od niemądrych myśli, wypłoszy go nadejście nieprawości. Ten fragment Słowa Bożego mówi nam, że jest niezwykle silne połączenie między mądrością a czystością, mądrością a świętością. Człowiek, który ma ducha mądrości, człowiek, który ma mądrość w sobie, e, żyje czystym i świętym życiem. Mądrość jest napisane: Duch Święty jest duchem mądrości. Mądrość jest jednym z darów Ducha Świętego. Ale czytamy w tym fragmencie, że, że mądrość jest, jest jakby częścią Pana Boga, to jest jego cecha, to jest coś, co ma Bóg. I, i duch święty, święty duch karności, ujdzie przed obłudą, usunie się od niemądrych myśli, wypłoszy go nadejście nieprawości. Potrzebujemy mądrości, żeby żyć takim stylem życia, który podoba się Panu. Potrzebujemy ducha mądrości, potrzebujemy każdego dnia wołać o mądrość, każdego dnia wołać o to, by patrzeć na życie oczami Boga, by patrzeć na ludzi oczami Pana Boga, bo czasami nasz wzrok ludzi by potępił, oskarżył, obgadał. W Bogu tego nie ma, kiedy zaczynamy robić te rzeczy po swojemu, czytamy, że, że Boży Duch, Święty Duch ucieka przed obłudą, on ucieka przed dwulicowością, on ucieka przed fałszywymi myślami. Kiedy zaczynasz w myślach obmyślać sobie na temat drugiej osoby złe rzeczy, to odsuwa Ducha Świętego, to go gasi, to go y, odsuwa gdzieś od. Ciebie odsuwa od zdolności i możliwości słyszenia tego, co jest w jego sercu, bo on nie ma z tym nic wspólnego. Potrzebujemy wołać dzisiaj o mądrość, byśmy umieli mądrze żyć, byśmy umieli mądrze posługiwać, byśmy umieli mądrze myśleć, byśmy umieli być mądrzy, tak jak Bóg jest mądry. I do tego jest potrzebny nam właśnie ten dar. Potrzebujemy dzisiaj się o Niego modlić i chciałbym, byśmy wspólnie się pomodlili, bo kiedy będziemy mieli mądrość, Bóg będzie mógł Ci powierzyć królestwo i nie zawiedziesz, Bóg będzie mógł Ci powierzyć wyższe stanowisko i Ty nie zawiedziesz. Bo najgorszą rzeczą, którą można zrobić, myślę, jest to: przyjąć Boże powołanie, przyjąć wielkie rzeczy, które Bóg ma dla Ciebie z nieprzemienionym sercem. Wtedy katastrofa jest w zasięgu. I to, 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 co się może stać za chwilę, może naprawdę mieć katastrofalne skutki, więc potrzebujemy dzisiaj pomodlić Cię wspólnie o mądrość. Panie, chcemy Cię poprosić dzisiaj, byś dał nam ducha mądrości. Byś dał nam ducha, który jest w Tobie, ducha, który tak bardzo czci, kocha i szanuje Ducha Świętego. Duchu Święty, daj nam swoją mądrość. Byśmy umieli szanować to, co Ty szanujesz, byśmy umieli kochać to, co Ty kochasz, byśmy umieli uciekać od tego, co sprawia w Tobie obrzydzenie i co sprawia, że, że Ty się odsuwasz. Chcemy być daleko Boże, od dwulicowości, od obgadywania, od plotkowania, od złego myślenia o innych ludziach, bo to nie ma z Tobą nic wspólnego. Święty duchu daj nam mądrość, która jest w Tobie, i daj nam świętość. Która jest Twoim drugim imieniem. Chcemy być mądrzy, chcemy być święci, chcemy być czyści. Jesteś duchem, który jest święty. Jesteś duchem, który ma w sobie pełnię mądrości. Chcemy być tacy jak Ty i prosimy o przemian nas na Twój obraz i Twoje podobieństwo. Amen. Niech Pan obficie Ci błogosławi. Widzimy się w kolejnym kwadracie Kozesławym.